I kolejne sneakersy Massimo Poli. Tak się prezentują. Czarne, proszę zauważyć, skóra tłoczona. Można powiedzieć, że na wzór skóry krokodyla. Czelsunia, cicho bądź. Białe spody. Tak około 2,5 cm. To jest rozmiar 36. Cena to jest 229 zł. Wszystkie sneakersy są w tych cenach. Jeżeli chodzi o wyściółkę, proszę zauważyć, czarna wyściółka, bardzo miękka. Naprawdę ona się dostosowywuje do kobiecej stopy. Bardzo fajnie prezentują się te białe sznurowadła na tle czarnej skóry. Skóra z tej strony delikatna. Cholewka tak samo. Proszę o ujęcie bliskie na tą tłoczoną skórę, na wzór skóry krokodyla. Wygodne, lekkie buty. Wysyłka na terenie całej Polski oraz za granicę. I tak standardowo zapraszam wszystkich na Brzezińską 46B przez 9 w Częstochowie. Pozdrawiam. Nowakowski Paweł.